Witajcie, z tej strony Rewers Band, a z tamtej?
Agnieszka i Andrzej.
Słuchajcie, jesteśmy, który dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy 21 już, tak?
1 września.
21 września.
Jesteśmy po waszej imprezie weselnej.
Niestety już.
Gdybyście mogli powiedzieć w dwóch, trzech zdaniach, jak było i dlaczego tak fajnie.
260 osób było, 260 osób powiedziało, że lepszego wesela nigdy w życiu nie widzieli. I to są prawdziwe słowa.
W tym tygodniu...
Każdy, kto wychodził, powiedział, że rewelacja. I to jest tylko dzięki wam, no.
Okej, dzięki. A słuchajcie, gdybyście mogli powiedzieć, w jaki sposób trafiliście na nasz zespół, jak to się stało, że zagraliśmy u was?
Polecenia.
Z polecenia trafiliśmy, ale w pełni jesteśmy usatysfakcjonowani, zadowoleni i będziemy polecać w 100%.
Polecenia, świetnie.
Pomimo tego, że was wcześniej nie słyszeliśmy, to jesteśmy zadowoleni w 100%.
Na żywo.
Okej, czyli polecacie i będziemy się widzieli na kolejnych imprezach zatem.
Polecamy wszystkim. I na naszej rocznicy będziecie grali.
Tak, tak.
Okej, dzięki, dzięki.
Zapraszamy i dziękujemy.
<laughs> Dzięki serdeczne, do zobaczenia, cześć, trzymajcie się.
Dziękujemy za świetną imprezę. Dziękujemy.
Cześć. <laughs>